Proszę Państwa, wydawało się, że udało się na chwilę przegonić pewne zagrożenie, które czyha na nas w Sejmie, ale tylko na krótki czas. Oto ono wraca i nie daj Bóg, zaprasza nas Polaków na obchody jakiejś Chanuki do naszego Sejmu. To nam się słabo kojarzy i nie bardzo podoba.
Tego nie może, to się nie może zdarzyć. Kochani, co wy wybieracie? Kochani Polacy, czy Chanukę, czy prawdziwą choinkę, czy święto Bożego Narodzenia? Kochani, 30 bądźcie. Pan prezes teraz ogłosi.
Ja po prostu informuję, że będę przechodził przypadkiem z tragarzami, tak, ulicą Wiejską w Warszawie we wczesnych godzinach popołudniowych 30 grudnia tego roku i gdybyście Państwo też tam byli, to wymienimy życzenia świąteczne, tak, Wigilia Sylwestra, no i być może pogwarzymy o
Noworoczne.
W uroczystej atmosferze podzielimy się gaśnicami.
polskich sprawach, bo